A guten Erev Shabbos. Parsza tego tygodnia, Parsza Szoftim, zawiera wiele instrukcji dotyczących moralnego prowadzenia się. Innymi słowy, te rzeczy, które musi mieć, które wymagane są do funkcjonowania każdego społeczeństwa. To są rzeczy dotyczące sądów, to są rzeczy prawa, które mają dotyczyć się po prostu moralnego funkcjonowania. Jednym z wersetów, które pojawia się w tej parszy, które na pierwszy rzut oka nie pasuje do całości, jest tak zwany Isur Bal Tashchis, Bal Tashchit, to znaczy nie wolno rzeczy niszczyć po prostu. A skąd się tego uczymy? Tora opowiada, że kiedy będziemy oblegać miasto, to nie wolno nam ścinać po prostu drzewa owocowego w celu czy to zrobienia z niego właśnie machin oblężniczych, czy czegoś tym podobnego. Nie będziecie ścinać takiego drzewa. Lama, dlaczego? Kiodom ecasode, bo człowiek jest jak drzewo pola. I to jest takie dziwne porównanie. Nawet do tego stopnia jest nietypowe, że nawet sama Gemara pyta, Kiodom ecasode, czy człowiek jest jak drzewo pola? No ale Hasidut wyjaśnia, że każdy z nas, każdy człowiek, tak jak wiemy, że mamy cztery rodzaje rzeczy na tym świecie, cztery rodzaje istot, tak? Jest domem, domem, czyli istota nieożywiona, comeach, czyli roślina, chaj, żyjące zwierzę i medaber, gatunek mówiący, czyli człowiek. I w każdym z nas zawarte są w jakimś aspekcie te cztery rzeczy. Jak, czym cechuje się drzewo? Drzewo jest cały czas związane korzeniami ze swoim podłożem, nie przemieszcza się i całą swoją żywotność czerpie właśnie z podłoża, czyli gdyby je odczepić, to tak jakby, to tak jakby nie będzie już mogło dalej rosnąć. Z innej strony człowiek może poruszać się wszędzie i nie jest w żaden sposób związany ze swoim źródłem, tak? Ani ze swoim, ani, ani nie musi być związany z ziemią, ani ze swojej, z, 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 z matką, która go urodziła. Więc w pewien sposób zwierzęta odróżniają się od tego. Zwierzęta i ludzie oczywiście. W pewien sposób odbiegają od tego ryby. Ryby są, z jednej strony mogą poruszać się, ale z drugiej strony cały czas są zawarte, są w środku tego, co daje im życie, czyli wody. I teraz w pewien sposób y, musimy, musimy zrozumieć to porównanie, że człowiek został porównany do drzewa. W jakim aspekcie? Więc mamy u ludzi dwie, dwa rodzaje, nazwijmy to, cech. Mamy cechy emocjonalne, nasze emocje, cechy charakteru i mamy cechy intelektualne. Czym różnią się od siebie?
Zazwyczaj nasza mentalność, nasze emocje, nasza, nasza, nasza moralność, nazwijmy to, jest, chociaż to nie są te same rzeczy, ale nazwijmy to nasz, to, jak, to jak siebie widzimy, to jakie rzeczy, jakie cechy nami dominują, są stałe. Z takimi się rodzimy i zazwyczaj z takimi zostajemy. To znaczy, że jeżeli ktoś jest spokojny z natury, to raczej taki będzie przez większość życia i na odwrót. Czyli one zawsze pozostają w tym miejscu. Bardzo trudno jest je zmienić, przemieścić. Z drugiej strony jest intelekt. Intelekt to jest coś, co jest przechodne. To znaczy, że ja mogę wytłumaczyć Państwu jakąś logikę taką, którą mam i Państwo ją zrozumieją, przyjmą i teraz będzie u Państwa w głowie. I stąd, że człowiek porównany jest właśnie do drzewa, rozumiemy, że to ta cecha, które, u której ma upodobnić się do drzewa, jest tą, która u niego będzie dominowała. Czyli to naprawa, tak jak pisze Friedrich Rebbe, Rebbe Rajac, poprzedni Rebbe Chabad pisze, że głównym zadaniem Hasidutu, czyli filozofii hasydzkiej, jest usprawnienie, naprawienie naszych cech charakteru, zmiana ich. I widzimy to też w tym, że ten werset komentowany przez Rashiego, przez podstawowy komentarz, wyjaśnia, że kiedy Adam Ecasode, czyli człowiek drzewo pola, to co to oznacza? Mędrca Tory, jeżeli jest właściwy, poprawny, odpowiedni, ucz się od niego, jedz jego owoców, a jeżeli nie, to trzymaj się od niego z daleka. Na czym to polega, że mędrzec, mędrzec Tory ma być odpowiedni? Jeżeli jest mądry, to jest mądry. Otóż nie. Są ludzie, o których to, co wiedzą, nie ma żadnego związku z tym, jak wygląda ich życie. Na przykład można pójść kiedyś po, załóżmy, do, do szpitala i zapytać o szkodliwość palenia, a zobaczy się tam na zewnątrz palących lekarzy. Czy oni nie wiedzą, że to jest szkodliwe? Wiedzą, tylko ich wiedza nie zjednoczyła się, nie stała się jednym z ich praktyką. Wiem, wiem, że tak jest, ale robię inaczej, bo moje cechy, moja, moja, moje, moje emocje mnie tam ciągną. I tak właśnie jest bardzo często z ludźmi. Dlatego Tora uczy nas. Pamiętaj, że mądrość jest dobra tylko w połączeniu, jeżeli ma, jeżeli przychodzi w praktykę. I tego właśnie chce nauczyć nas Parsza Shabbos.